W życiu najwięcej dowiedziałem się w momencie, w którym schylałem głowę, schowałem swoje ego do kieszeni i zapytałem innej osoby, co ona o tym myśli. Bo pamiętajcie o tym, że jeżeli osoba zajmuje się całe życie danym tematem, a wy w ten temat wchodzicie miesiąc przed, dwa miesiące przed, może sześć miesięcy, może dwa lata, ale ta osoba robi to całe życie, to twoja arogancja, że myślisz, że wiesz więcej od niej, tak naprawdę powstrzymuje cię przed rozwojem. I teraz ci powiem dlaczego. Popatrzcie na to z tej strony. Przychodzicie do nowej pracy i macie osobę, która tam pracuje z dwadzieścia lat, może dziesięć, może pięć, ale ma to doświadczenie na tym stanowisku, na którym wy będziecie pracować. I wy myślicie, że jesteście najlepsi, zdaliście studia, powiedzmy, jesteście na tym kierunku już od dawna i myślicie, że naprawdę wasze ego jest wysoko po prostu. I wy nie pytacie tej osoby, na jakiej zasadzie macie coś zrobić, tylko robicie to po swojemu. I wiadomo, że po swojemu czasem działa lepiej, ale skumacie to, że ta osoba wie więcej o tej firmie, czy o tych zadaniach od ciebie, bo po prostu przez pięć lat to robiła. Wie, na co zwracają uwagę, wie, co najlepiej omijać, jakie błędy i na sam koniec dnia po prostu jest bardziej doświadczony od ciebie. Może być głupszy, może być mniej inteligentny, ale jest bardziej doświadczony na tym danym stanowisku. I ty przez to, że wiesz, że jesteś inteligentny, twoje ego wywaliło poza skalę, nie zapytasz go, jakie błędy możesz popełnić, nie zapytasz go, na co najbardziej zwracają uwagę i nie schylisz tej głowy tylko dlatego, że on dłużej tam pracuje, to ty nie jesteś w stanie się tego nauczyć, co on się nauczył przez te kilka lat właśnie w tej pracy. I to jest największy błąd, po prostu największy błąd, bo wy musicie przejść tą samą ścieżkę co on. Wy musicie popełnić te same błędy co on, wy musicie zrobić te zadania tak samo źle, jako on kiedyś je robił, tylko dlatego, żeby się nauczyć znowu w te kilkanaście lat tych samych błędów, co on już zrobił. A wystarczyło go zapytać, wystarczyło porozmawiać, wystarczyło schylić głowę do tego, żeby on wam opowiedział o tych błędach i wy byście ich już nie popełnili, więc bylibyście te kilka lat praktycznie do przodu z pracą. I może to brzmieć głupio, naprawdę, bo wy myślicie, że to nie jest aż tak ważne. Przepraszam, że tak mówię, wy myślicie, może akurat ty za ekranem myślisz inaczej, ale ja to mówię do osób, które faktycznie nie umią tak zrobić, nie umią się schylić, nie umią powiedzieć: dobra, jesteś mądrzejszy, albo nie jesteś mądrzejszy, ale jesteś bardziej doświadczony, opowiedz mi o tym. Ja na przykład mam znajomego, który przyjeżdża do mojej pracy co jakiś czas i on prowadzi komis samochodowy. Ja zawsze schylam głowę, bo on wie więcej ode mnie. Ja zawsze próbuję się dopytać jak najwięcej, żeby jak najwięcej móc później wyciągnąć z tej rozmowy. I za każdym razem, jak on podjeżdża, mam przygotowane jakieś pytanie, na które chcę, żeby mi odpowiedział, bo będę wiedział wtedy więcej. Na przykład ojciec mojej dziewczyny kupił sobie nowy samochód, sprowadził go z Ameryki, a tamta osoba sprowadza samochody z Ameryki profesjonalnie. I co z tego, że ja mogę wyszukać sobie informacje w necie i wyszukiwałem i wiem dużo o tych samochodach, jak na sam koniec dnia to on wie najwięcej, bo on wyszukiwał te informacje, Wiedział, tak naprawdę cały czas miał to pod ręką, przez co ja się mogę go zapytać, on wie, co mi powiedzieć, bo po prostu to już przechodził. To są jego lata doświadczenia, a on mi je przedstawia praktycznie w dziesięć minut rozmowy, w godzinę, w dwie, trzy, pięć, praktycznie dziesięć lat doświadczenia w sprowadzaniu samochodów z Ameryki. Ja się dowiaduję wtedy wszystkich błędów, ja się dowiaduję, co sprawdzać, co mogę zrobić, dlaczego to tak jest, dlaczego akurat, nie wiem, ten plastik będzie połamany, bo chcieli się dostać do tego miejsca, bo po prostu w Ameryce bardzo często złodzieje kradną tą rzecz. I takie rzeczy, taka nauka jest najważniejsza w waszym życiu, bo ktoś może wam przedstawić lata błędów, które popełniał w dziesięć minut, w dwadzieścia minut, może w pięć dziesięć godzin. To nadal jest praktycznie dziesięć lat pracy, albo kilkanaście lat przynajmniej. Schowajcie czasem ego do kieszeni, po prostu schylcie głowę, powiedzcie, że jesteście gorsi. To wystarczy. I oni wtedy wam mówią wszystko, bo chcą się wam pochwalić swoją wiedzą. I to jest smutne, że my tego nie potrafimy. My nie potrafimy schylić tej głowy, powiedzieć, dobrze, wiesz więcej, tylko próbujemy stanąć i powiedzieć, nie, ja wiem więcej, bo przez rok się tego uczyłem, przez dwa lata się tego uczyłem. I próbujesz mu udowodnić, że wiesz więcej, mimo tego, że ty sam wiesz, że to jest nieprawda. I po co ci to? On zapomni o tej rozmowie za dziesięć minut, może za godzinę, może za dziesięć dni, ale zapomni o niej, a ta wiedza, którą wyniesiesz z tej rozmowy, zostanie z tobą już na zawsze. Trzymajcie się, cześć.